Witajcie, z tej strony Artosz. <clears throat> A to kolejny odcinek z The Sims 4 od Incela do Chada. A to nasz ukochany Jurek, który jest w pracy. Coś tutaj się stało dla niego. I zanim wszystko się zacznie, chciałbym was prosić o komentowanie i dawanie mi feedbacku. I dzisiaj oczywiście będzie kolejny sim. No tak właściwie no pseudorodzinka. Ale to jeszcze zobaczycie. I pchlik targ się zaczął. To 18. Może to sobie na urodziny sobie kupimy. W sumie. No szybko, Jurek. Szybciej przychodź i pójdziemy sobie coś kupić ci na urodziny. I jakoś się przygotować się. Nie znam ciebie, ale przyjmę pieniądze. O tak. On pewnie po prostu trójkę trafił. I standardowe pomarańczowe powiadomienia. Przeczytaj. I lecimy. Nikt nie chce tam z nami pójść. No to zdarza się. I myk. U mnie powoli coraz gorszy czas na studiach się zaczyna. <laughs> Już nie za długo sesja. <laughs> Nie chcę się. Oj, bo to będzie trudne. Ale mamy po to Simsy, żeby uciec od tej rzeczywistości smutnej, żeby się pobawić. Więc miłego oglądania. Okej. Jesteśmy. I musimy sobie przeskanować, co tutaj ciekawego mamy. O, ładuje się. Wow. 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 Nic ciekawego. Naprawdę. Nic ciekawego. Może coś tutaj będzie. Świeczunia. Lampa naftowa. O, ćpańsko. No trochę tego mało jest. Trochę food trucków, jakiś człowiek, co zarabia, chce zarabiać sobie pieniążki. O, kamyczki.
Yebony Demise. Galjo Derishi. Buna.
O,
Fesh Septa. Sikafus Winifej Septa.
dobra.
Smiba. Amiva.
Zobaczymy, co tutaj będzie. Może coś w tych kamyczkach będzie ciekawego. A ty pokupuj, Jurku.
Mippin Grelby.
A gdzie ty zniknąłeś? A, zrestartowałeś się jakoś dziwnie.
Okej, tym razem się nie zrestartował. Okej, to szybko do domku lecimy. Bo tutaj nie mamy już co do robienia. I am so hungry. Nie tak mocno. Jurku, Jurku, Jurku. Aha. Rozumiem. Ja myślałem, że będziemy mogli to jakoś rozłupać, ale no cóż. To i postawię sobie kamulec w mieszkaniu. W domciu. Ty, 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 ty. Jeje. Okej, co by tu, gdzie by to postawić? Napraw. Później jedzenie sobie ogarniemy. No. Ogarniaj tam rzeczy. Dobra, będzie tak klimatycznie. Kamyczek. A drugi jakoś tutaj postawimy. I od razu jeszcze posprzątaj. Bo to jednak trzeba się przygotować na imprezę. Nie. <laughs> Uwielbiam. Wiesz, co jest najgorsze? Nie. Więc musi to wyczyścić ładnie. I Gdzie sobie po tej obiad zjeść coś na szybko. Piecz. Zatrudnij, zrobić no, tu. Aha.
Obite.
Dobra. Umyj się, później zjedz coś na szybko. I zrobimy imprezę. Ej, kto tam mi tam przychodził? A, skrótem szło. Dobra. Umyj się. Bo to jest potrzebne. Do naszego planu wielkiego. No tam spać nie musisz. Okej, mamy to. Wydarzenie bym chciał zorganizować. Społeczne. Zaplanuj wydarzenie. Nie graj, tylko sobie zadzwoń.
Imbu Bokana.
Tak, tak.
Skloom.
Urodzinowe. Jubilat ja, czyli to znaczy Jurek. Goście. Ciebie nie zapraszamy. A wszystkich, co byli po drodze.
Dobra. Jeszcze nie będziemy organizować, tylko musimy na szybko kogoś odwiedzić, poznać i wtedy zaprosić. Okej. Jesteśmy z powrotem, bo ja zapomniałem coś zrobić, ale teraz naprawiłem. Idź tam sam. I zobaczmy, co to będzie. A, bo już pewnie zauważyliście, kogo <laughs> tutaj mamy. I niestety szkoda mi, że właśnie mocniej nie mogłem go dorobić, ze względu właśnie na bliznę na nosie i jedno przymknięte oko, bo to jednak no trochę trudno zrobić Gutsa na samych simsełach podstawowych z kilkoma dodatkami i pakietami. Bo ja tutaj za dużo pieniędzy na te simsy nie wydałem. Niby to mówię, ale pewnie by wyszło, no mała sumka, albo nie mała. Okej. Zaplanuj wydarzenie. Okej. Przyjęcie urodzinowe. Okej. Myk, Jubilat, Jureczek. Goście. Ty, Nekoark, Trocki, Bella, Oruch, Bogdan, Gac. Ja bym Jolantę tylko po to zaprosił, żeby ją zamknąć. No to cóż, zrobimy to. Żywieniowiec jakiś losowy. I więcej nie mamy. Okej. I chcemy to zrobić u siebie. I który to jest ten nasz domek? O, jest. Jaki piękny Jureczek. Kiedy będą goście? To chyba nie, to jest Oruk. Przywitaj go. Aha, jesteś zbyt nie swoi. No to o zainteresowaniach sobie pogadajcie. Nadmierne myślenie. Ach, musimy mu ogarnąć jakieś jedzonko dobre. To...
Sepene?
Co ty masz na nosie? Ja nie pamiętam, żeby ci coś takiego robił. Dziwne.
Neeb.
I to tak wygląda, kiedy, no, nie zwracasz uwagi na rzeczy w czasie tworzenia Sima. O, Katarina ma też kocie łóżko. Trochę muszę przyznać, że lekko uroczawe. Poczekaj.
Podziękuj za przybycie. O! Kurde, tylko szkoda, że Neko Ark tutaj właśnie tych uszek nie ma.
I'm the same.
Lekkie niedopracowanie, ale będzie można to później ogarnąć. Okej. I mam jedno pytanie. Jak to będzie? Tu. Zapolokuj dla... Okej. Okej. Ja bym tam z Jolantą bym pogadał tym Doppelgangerem. Rozmawiaj tutaj. Mam nadzieję, że tylko Jolant... Kurde, wszyscy. Dosłownie wszyscy, no. Jakby tutaj to zrobić? O, jest torcik. Świeczki urodzinowe. Gac sobie na podwórku z Lwem Trockim sobie rozmawia. I właśnie u Gatsa starałem się odwzorować ten jego strój z Golden Age'a. Okej. Impreza.
Robnu Tweebs.
Dobra, ciekawe kto przyjdzie.
Borbna.
No, halo.
Oh, hey. Oh.
Okej, to się przyda się na później. O, i sobie myślimy, kim chce być Jurek. No miłość. Pokrewna dusza. Nie, ja bym bardziej w niego <clears throat> bym powiedział, że właśnie ekspert komputerowy. Tu kreatywny, głupi, tu. Pomyśleć, co by tutaj dać ciekawego. Trudny wybór. Ale no, nie chluj. No tylko kucharz nam, <laughs> no, zwrócił konfetti. Ale no co, zdarza się. Zawołaj na posiłek.
Ciup, ciup, ciup.
Jaruk. Ispa.
Dobra. Jemy, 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 yummy, yummy, yummy. Ale trochę smutno, że dla Jurka nikt nie złożył życzeń. No cóż, zdarza się. No ale może w końcu naje się czegoś dobrego.
Warba Teranga.
No, w końcu coś dobrego może się najeść.
Yakala
Myk, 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 jemy, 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 wielka impreza. Tylko szkoda, że nas jeszcze muzyki nie ma, więc... A. Ale też liczymy na jakąś fajną nagrodę z tego wszystkiego.
Abo.
Okej, przestań z nim rozmawiać. O, o, stój! Stój, stój, stój. Zablokuj dla... Niech będzie dla wszystkich. <laughs> Ciekawe, czy teraz nam się uda się ją tak jakby sprzątnąć. Bo na przykład jak będziemy chcieli podejść, nie możemy. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. <laughs> Okej.
Narva.
No, ale ten żywieniowy to też troszeczkę... No, trochę leniwy, żebym tak powiedział.
Shuksa Fazoo.
Szalone spojrzenie. Tu, tu, tu. Zabawne, tak? Jakiś dowcip. O politykach. Delfin to nie. Zabawne. Dowcip. Rodziny spuściźnie. A później, później tam prywatną historię na dole poodpowiadaj.
Orbatani. Pinaru Jasper.
Mhm. O.
Pima.
Okej.
Lashu.
No to jeszcze ona nam upiecze ciasto i może nam się udać. Tylko nie wiem, gdzie by ona mogła postawić te ciasto nowe, więc na szybkości sobie skopiujemy blad, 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 blad. Hopa. Za grosze, żeby jakoś to fajnie wyglądało.
Zagu.
Okej, mamy to.
Ozani Shirarji.
Cleave.
I pogadamy sobie z nią na spokojnie. Lew Trocki co... A nie, myślałem, że sobie na żabki patrzy. I co my tutaj ciekawego mamy? Ona tam sobie siedzi. <laughs>
Wishi Fiba Fwabe.
Widzę już romantyczne filtry. Czy jest w Związku Radzieckim? Jesteś czy nie jesteś?
Meska?
No troszeczkę nieswojo się czuję, mam, czyli jest spora szansa, że się nie uda.
Kinkubu Koiba?
O, singielka, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Usanet.
Ryzykowne pytanie. Mam nadzieję, że to nie przestanie być tak jakby przyjemna rozmowa. Ale zdecydowanie to jest bardzo mała posiadłość. Trochę ciasno się zrobiło. Niestety chyba troszeczkę na minusie nam weszło.
Biniara.
Ale to możemy ją trochę rozbawić.
Essenoi.
Ile tego jest?
Malibo.
Sporo.
Manza Zimonisero.
Tych nastrójników.
Balkroka.
Okej, fajnie.
Benorfazoi, Organ Dens, Bazar.
Okej, okej. Ło. Ale moim zdaniem uroczy, że oni mają takie same włoski.
Huh?
I w miarę wyszło moim zdaniem. No, prawie srebro, ale przez to, że trochę zamieszania było. A już czuję, że coś mi w jelitach się przewraca. I to mnie niepokoi. Już, no, kolejne urodziny jakoś to bardziej ogarniemy. I chyba pora zmieniać pracę, Jurku. I niestety w tym odcinku mam nadzieję, że ona nam nie ucieknie. Srebro, tu, tu, tu. No to zobaczymy, co jest w tym wyposażeniu. Stare śmieci, jej! A tak serio, to tutaj mamy książkę. No, Jurek będzie miał co czytać. No, przenieś tutaj jakoś tą książkę. O, i fajnie.
Biniara.
Wąpierz, przylas. Dobra. Urodziny się skończyły, pora na spanko, Jureczku. Trochę chaotyczne te były urodziny. Ale no cóż. Ciekawe to, kto to wszystko posprząta. No kiedy będziesz głodna, Jolanto? Topal Hunterze. No kiedy?
Okej. Ładne spanko. I później zaczniemy myśleć, co by można zrobić. <laughs> Ciekawe, kiedy ona zdechnie. <laughs> Wreszcie nasz plan się dopełnia. Kurde. Na ten festiwal nie możemy iść, bo ona się uwolni. Okej. Jak tam twoje nastrójniki? O, to jest emotka Pukata. A i wszystko wiemy, dlaczego nam tak jedzenie szkodzi. Bo ma wrażliwy żołądek. O. No cóż. No to będzie trzeba skorzystać. Weź porcję, póki to się nie zepsuje. Bo to zaraz będzie się psuło. Poczekaj, kiedy to będzie się psuło? Za 2,5 godziny. No to lepiej teraz weź i to zjedz. Bolące plecy. Ty masz dobre łóżko, Jureczku. Nie narzekaj. Niezrównoważony posiłek. A idź ty. Idź ty, Jureczku, Jureczku, Jureczku. Ci ciągle będzie przeszkadzało, jak ktoś będzie jadł. Co nie? No oczywiście, pewnie, że tak. Tylko żebyśmy potrzebowali w ten sposób sklep z nagrodami. Jakąś fajną cechę, żeby on musiał mniej jeść. Wiecznie najedzonej. Najedzonej. No nie ma nic tańszego. No to 4000, więc zaraz będziemy mogli to ogarnąć. Ona na to tam siedzi. <laughs> Mam nadzieję, że ona nam nie ucieknie. Okej. Miła lektura, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Za godzinę, tutaj też za godzinę, tu, tu, tu.
Yes.
Więc możliwe, że będziemy mogli wziąć jakiś udział w turnieju. Jak to nam zejdzie? O, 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 o. Jurku, szybko! Szybko! Graj grę, weź udział w turnieju dla nowicjuszy. My Sims. Gdzie? Dawaj, wierzę w ciebie. Jurku. Okej, mamy to, mamy to. On to robi, on to robi. W końcu on to robi.
Okej, rachunki to zaraz zapłacimy.
Indoc.
Ale to już byłaś świrowa.
Struba.
Dawaj, Jurku, Jurku, wierzę w ciebie. Proszę, ukończ to chociaż raz.
Oh, this.
Jurku, wierzę, proszę. Okej, jest szansa, jest szansa, dajesz. Dajesz. Tak, mam coś przeciwko. No Jurku, dajesz, dajesz, dajesz. Wygraj to, proszę. Chociaż raz coś wygraj. Okej, mamy jeszcze zadowolenie ze spełnienia. I co, wygrasz? Proszę. Ej, Jurku, Jurku, Jurku. Ty chyba nigdy nie wygrasz w turnieju. Ona już się ścikała. <laughs> No cóż, jak tak, to pewnie będzie trzeba trochę poprogramować. Jak nie w jedną stronę, to w drugą będzie trzeba iść. Ale trzeba do tego czasu sobie pospać. Oh. I dopiero jak ta Jolanta umrze z głodu, to wtedy sobie pójdziemy na, no to pracę, do kliniki.
Nibahana.
Ona już tutaj chyba powoli szaleje.
Oh, Pleva.
Okay. My mamy czas. I wtedy <laughs> będziemy mieli dwie urny z Jolantą. Nadal nie wiem, jak to się stało. To wszystko. No i 27 dni młodej dorosłości przed Jurkiem. Ach. On już o Katerinie sporo wie. O Belli praktycznie nic. O niej też w miarę wszystko. A Simów będzie coraz więcej. Okej. Już tam się śpi, śpi, śpi. I w sumie to doskonały moment, aby zakończyć ten odcinek. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych. Cześć!